No, siemka, siemka, kochani, witam was dzisiaj z nad kanału Bydgoskiego. No niestety, kuźwa, pada, pada, pada i jeszcze raz pada. Na razie tak niesmacznie, ale znacznie, ale dzisiaj, jak to się mówi, będę poławiał razem z Pawłem. Tak, to jest on. I razem ze Sławkiem. Tam w oddali Sławek jest, tam Jägermeister, a ten jest bajkopisarz. O, dobra, kochani, no co dzisiaj? No ja dzisiaj jestem na maczówkę, tak delikatnie, relaksowo. Paweł ze Sławkiem oczywiście na jedenastkę tyczkę. Na jakie ryby? No takie, które wpadną. Przede wszystkim tutaj liczymy na płotki. No. I co? No i będziemy się bawić, żeby nie padało. Żeby nie padało. Będzie fajno. Dosyć ciepło jest, także można łowić. Na zestawy jakie zanętę użyłem, to opowiem Wam później. Kochani, nazywam się Tomasz Guzek, zapraszam na weekendowe łowienie. Hejka!
No dobrze, kochani, właśnie jako ostatni zrobiłem zanętkę. I teraz najważniejsze, żeby dokładnie zanęcić. No, mniej więcej się udało, ale to mniej lub więcej. No dobrze, a teraz czekając na pierwszą branie, pierwszą rybkę, napijemy się. Tak, tu i tu. Kawki. No dobrze, kochani, łowimy tutaj już jakiś czas. Od czasu do czasu coś tam u Sławka wejdzie. U Pawła też wejdzie. Już pierwszy raz podbieraka musiał użyć. U mnie też tam coś wchodzi, ale brania są bardzo delikatne, wręcz niewidoczne. Albo w ogóle nie ma. Dzisiaj ryba strasznie chimeryczna jest. A tak zachwalał kanał, chodź w moje miejsce, tam takie ryby, kurde. A, łapiesz, ta. Katar, kurde.
Mówi, chodź, on w ogóle nie ma jazgarzy. Kuźwa, chyba z piąty jazgarz już jest. No nic, ale zabawa, zabawa, kochani, jest. Przed chwilą jaźwicę dostałem. A jaźwica ma, jak wiecie, wymiar ochronny. Także trzeba było wypuścić. I kolejny jazik. No dobrze, kochani. No i ja tutaj cały czas jeszcze łowimy, tak falami przychodzi, są brania, przestają. Znowu są brania, przestają. No tak, jak wspomniałem, Paweł i Sławek łowią na tyczkę jedenastkę. Ja łapię na maczówkę 3,60, żyłka główna 16. Spławik półgramowy, przypon 0,10, haczyk 0,16. No oczywiście na haczyk nadziewam jedną pinkę Rubisa, a skład mojej zanętki tu, o, tu widzicie, jest pokazany. No niestety Paweł zaraz mówi, że zaraz się będzie zwijał. Już wymięka. A my nadal mówimy, mam akurat branie. Akurat było branko. Teraz przestały brać trochę resztę zanęty dokarmiłem. <coughs> I trzeba trochę odczekać, ale widzę, że było branko, także no jest tu dużo jazgarza. Dużo jazgarza jest. Do Pawła okonki wlazły.
Jak na tą porę roku, na metodę, to nie jest źle. Tyczkarze zadychę. No i teraz tak. Tylko ciekawe, co to jest. No. O, żebyście, kochani, wiedzieli, że to jest jaźwica. Prostym sposobem, jak odróżnić jaźwicę od płotki, to jest to, że oko jaźwicy jest srebrne, a płotki czerwone. A tak naprawdę jestem ciekaw, czy moja metoda dzisiaj na maczówkę dała radę tyczkom i czy moja zanęta własnej produkcji dała radę zanętom kupnym, zawodniczym. Bo przypuszczam, że Sławek ma zawodniczą zanętę i jak i Paweł kupił zawodniczą zanętę. Dobrze, kochani, teraz zostawimy wędeczkę. Niech sobie leży, a teraz Paweł jedzie do domu. Sprawdzimy, ile to tam dzisiaj wydłubał tego maleństwa. Matko jedyna.
Będziesz ważył? Nie.
No oczywiście.
To dawaj to.
Matko jedyna.
Ja wyciągnę ten.
No dobrze. Kochani, ile tutaj jest? Żeby nie mówić kilo 60. No, kilo 69. No dobra, to ile to jest?
Zresztą to tam próba jest płyta.
Nie, no, poczekaj, no dobrze. Żeby nie was nie skłamać, 0,47.
No to ponad pół kilo.
0,47 i kilo 69.
Także kochani, kilo 69, okręt 0,47. To tam kilo 20 miał chyba. Kilo 20 ryb. Kilo 20. Tyczka. Zawodnicza zanęta. Dobrze, a my idziemy dalej dłubać, bo nie będziemy mieć nawet kilograma może. I przegramy z Pawłem. <laughs> Nie, nie, nic, kochani, to jest tylko tak dla żartów, dla sprawdzenia. No nic, do następnego razu z Pawłem się będziemy widzieć. No dobrze, kochani, my już tutaj ze Sławkiem skończyliśmy. To już ta, jakby powiedzieć, moja, nasza godzina. Jak to się mówi teraz, będziemy ważyć ten owoc naszych dzisiaj połowów. Zobaczymy, ile tam Sławek natrzepał, jak go tam tytułują mistrz, czy fachowiec, półfachowca, czy cały fachowiec. Zobaczymy. Ile tutaj jest? Kilo 560. No. No kilo 560. No ładnie, ładnie. No dobrze, żeśmy widzieli, ile Sławek ma. Kilo 500 ile? 60? No, a teraz idziemy, kochani, do mnie. Ja może będę miał 800 gram, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam jest. Tak jak to się mówi, maczówka VS tyczki. Jedenastki. Zobaczymy. Zobaczymy.
O, ładnie, nawet więcej ode mnie chyba masz.
A ty, coś mi się tu siatka kurwa pękła. Więcej od ciebie. No i co? Kilo 110, no.
110.
No dobrze, kochani, to na dzisiaj kończę w taką pogodę niesprzyjającą łowieniu. Jak to mówią, w marcu jak w garncu. Jak tam kilo 100 <coughs> złapałem, Sawę kilo 600, Paweł kilo 200. Także no kochani, jak na tą metodę, jak na tą pogodę, to ja jestem zadowolony. Dobrze kochani, no to co? Za tydzień będę chciał też gdzieś tu połowić w mieście, bo mają być przymrozki. Także jeszcze chciałbym dziś spróbować na Brdzie. Także kochani, dzięki, że żeście byli. Hejka!